Fascynuje mnie kolor, jego natura i niejednoznaczność. To, w jaki sposób działa w sąsiedztwie innych barw, jak zmienia się pod wpływem światła. Biel tła jest dla mnie równie istotna jak obecność koloru w obrazie, jest częścią kompozycji i stanowi tak jakby ciszę pomiędzy. Harmonia pomiędzy pustką a pełnią w efekcie daje żywe napięcie pomiędzy nimi. W kompozycjach obrazów zazwyczaj nakładają się porządki kilku indywidualnych przestrzeni. Niejednoznaczność w obrazie jest również przestrzenią pozostawioną odbiorcy, jest zaproszeniem wyobraźni do dialogu. Prowokuje do wejścia w głąb obrazu, do szukania własnych skojarzeń. Pojawienie się w kompozycji fragmentu niezamalowanego płótna zdaje się być niepokojące dla percepcji. Dla mnie to jak pozostać samemu ze sobą w ciszy, może wywołać rodzaj dyskomfortu, który wynika z niepewności. Moje pole widzenia jest w tej chwili inne. Jasne światło razi mnie i wypala białe plamy. Zastosowanie nowego sposobu widzenia obrazu jest formą akceptacji zachodzących zmian i alternatywą dla strachu przed utratą wzroku.